Siema, dzisiaj zagrałem sobie właśnie na tym snapshocie 1.16, także zapraszam. Także dobra, stworzony świat. O, bambusa mam na starcie. Podniosę go? Podniosę go, dobra. To już mam na... nie wiem. <gasps> Świątynia na starcie, ty! Ale broken start. Jak coś to jest losowy seed. Ale broken start, chwila, seed muszę zobaczyć. To jakby ktoś chciał, to jest broken seed jednak. Jak jest świątynia na starcie, kakao i wszystko to no jest piękny start w survivalu, także jakby się tu dostać do środka. W sensie w życiu nie byłem jakby w losowo wygenerowanej świątyni, także mam trochę problem, jak się tu dostać. Dobra, każdy sposób na dostanie się do środka jest dobry, tylko szczerze by mi się przydał jakiś miecz czy coś takiego, bo już tam słyszę szkielety. Się może źle skończyć dla mnie na początku, nie? Ty! Tu jest jeszcze ten taki biom... Co? Z taką ziemią dziwną. Ja nie mogę, ej, to jest dobra, to jest dobry seed do gry. Tu mogę se grać. Tylko teraz potrzebuję zrobić crafting i jakiś nie kill off. Znaczy kill off też by się w sumie przydał, ale miecz sobie zrobię na razie. Nie no, kill off też mogę sobie zrobić. Dobra, zobaczmy, co tutaj się znajduje w środku. Jak te świątynie wyglądają? Nie wiem, gdzie są skrzynki. Tu powinno być chyba, nie? Nie, tu nie ma, dobra. To teraz idę na dół. Tu wiem, że są pułapki. To akurat wiem tyle. Także lepiej nie wdepnąć w jakąś sznurówkę na ziemi. O właśnie tą. I co? No nawet spoko, mam ten żelazo trochę. W dozowniku nic nie ma. W tym też nie ma? W tym też nie ma, ale słabo. A, bo strzała strzeliła, mnie nie trafiła. <laughs> To nieźle. Tu jeszcze jest ten. Szczerze, ja się w to nie bawię. Ja jestem człowiekiem tutaj zaradnym. Nie bawię się w takie głupoty jak rozwiązywanie tych wszystkich. Dokładnie. Wezmę sobie jeszcze to, jeszcze pistony sobie jakieś wezmę, co się zawsze przyda. Są lepkie? Uuu, są lepkie, także farmy... Kurczę, już farmy tu już nie działają te. 1.16. Zapominam cały czas. Ja grałem zawsze na 1.14, także no. Dobra, chyba tyle tu jest, nie? To ja idę sobie czegoś poszukać. Mam w ogóle już na żelazny kilof, także jest spoko. <gasps> Jeszcze melony, ty. Dobra, tu jest fajny start. Na dżungli jest fajny zawsze start, szczerze mówiąc. Ale na dżungli, szczerze mówiąc, jakby zamieszkać nie mam ochoty, że przejdę się gdzieś dalej. Chociaż w sumie ty... Oj, nie wiem, nie wiem. Kurczę, duża ta dżungla jest z tego, co widzę tutaj. A ja nie wiem, gdzie się znaleźć, nie? W ogóle jak znajdę jakieś mody, chociaż nie wiem, czy są na snapshoty właśnie, ja bym sobie jakąś minimapę wgrał, bo bez minimapy może być trochę problem grania, nie? W sumie zawsze sobie mogę mapy robić, po prostu takie do rąk. Nie wiem, ja się nigdy nie potrafię odnaleźć, to jest zawsze problem w tej grze dla mnie. Ale dobra, jakoś sobie trzeba będzie poradzić, nie? Najwyżej sobie będę teraz kartką Na kartce rysował ołówkiem, gdzie jest jakaś mapa. Ty, jakąś mapę sobie będę rozrysował i będę wiedział, co się dzieje, gdzie i co jest. Także też jakiś sposób, nie? Dobra, już tutaj tyle pięknych okazów karpi rzecznych udało mi się złowić, także mogę lecieć dalej, przeżyję. Jeszcze jeden, ty, zapomniałbym o nim. Dobra, squidy mają szczęście, bo ich na razie po nic nie potrzebuję, więc żyjcie sobie w pokoju. No ty jesteś pajacem na tym squidzie normalnie. Co se chłop zginął. Dobra, ja idę dalej. Dobra, tu widzę, że znalazłem jakiś śniegowy biom, ale to mi niewiele da, nie lubię jakoś śniegowego biomu, także no nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tu się osiedlać. Także nie wiem, czy mi się podoba jakoś ten świat. Dobra, mam trochę jedzenia. No idę. <gasps> Co to jest? Co to jest za jakaś fontanna, ty? <gasps> O kurde, ty. Coś netherowego, nowego to jest coś. Co to jest? Skrzynka. <gasps> Żelazo ten i jabłka. Ej, bez kitu. Co to jest za blok w ogóle? Jakby... Mogę to rozkopać kilofem? Ty, nie wiem, co to jest, szczerze. Strasznie dziwny blok. Zobaczę, czy mogę to rozkopać na przykład, nie wiem, żelaznym kilofem. Może akurat żelaznym będę mógł, ale to jest dziwna rzecz, ty. Naprawdę. Nie wiedziałem, że coś takiego tu jest w tej grze. Najwyraźniej jest. Także ja już sobie kilof zrobię. O, mam na tyle żelaza, w ogóle mam jeszcze na miecz, ja mam na wszystko. Tylko bardzo bym nie chciał, żeby mi się tutaj cokolwiek zapaliło. Także jedną rzecz muszę zrobić. Bo jak mi się spali cały las, to komputer chyba tego mi nie wytrzyma i się zbuntuje na zawsze. Dobra, problem został tymczasowo zażegnany. Ja tam sobie skrzynkę wezmę, bo czemu by nie w sumie. I zobaczę, co to jest za blok, nie? Ty, ja tego nie mogę wykopać. To jest coś obsydianowego chyba. Kopię czy nie? W sensie to chyba wykopię, ale tego nie wydobędę i tak. <gasps> To się tak długo kopie. O kurczę. Nie, nie wiem, co to jest za blok, naprawdę. Nie wiem, ja się nie znam na tym. A to jest pewnie jakiś dobry blok, ty. Dobra, zrobimy sobie jakąś siekierę. Na razie dobra, niech będzie ta drewniana, bo szczerze, ja tylko chcę sobie przejść gdzieś dalej. Muszę sobie zapamiętać kordy, to sobie po prostu tutaj włączę i najwyżej sobie odpalę z powrotem. O, dobra, zobaczę je potem. No, także tu są kordy, jak coś to wrócę do tego miejsca, jak to jest coś dobrego. A jak nie, no to trudno, no ale ten blok się trudno kopie, więc to musi być coś dobrego, nie ma opcji, że nie.
O, w końcu mi się udało wyjść z tej dżungli, także tam widzę, że jest biom taki ten tajgowy, to już chyba wolę w tamtym biomie. No i dżunglę będą naokoło, no w sumie spoko, to już się w ogóle noc robi. To nie jest akurat fajne, bo ja w tym momencie nic niezbyt, w ogóle nic nie mam. A już będzie noc, także Musiałbym jakieś rzeczy poszukać i sobie zrobić jakąś bazę taką startową. W ogóle nie wiem, czy siekiera nie jest lepsza. <gasps> 7 obrażeń? O kurde, ty. Dobra, siekiera jest lepsza, dużo. Przecież ja ją na 2 hity mam. Ty, na hita mogę wziąć. Jak dobrze trafię. A jak se nie trafię, no to jest problem. To jest... Ups! Ty no, bez kitu na hita jest siekiera. Jeszcze ja potrzebuję z siekierą jednak się walczyć, nie z mieczem. To może być ważne. A jak na razie mam problem, bo se zginę, jak mnie coś zaraz złapie tutaj. Bo nie mam dosłownie nic. Także ja sobie wezmę te na razie. Borówki stąd. Zabiorę je w ogóle stąd, żeby w nie nie wpaść. Kiedyś jak będę uciekał. I poszukam sobie miejsca gdzieś, nie? Tylko tu też nie jest jakoś super ładnie. Chyba w tej dżungli już bym wolał. No chociaż... No i nie wiem, nie wiem. Gdzie by się tu osiedlić? Nie, tu jest w sumie całkiem fajne miejsce, bo się przynajmniej świnki jakieś respią to. Nie wiem, jakieś jedzenie, a w dżungli to w sumie nic takiego tam nie ma, nie? Także no. Hops! Ja tu się jakoś zrobię sobie pierwszą bazę. <gasps> Zombie wieśniak! W dupę! A nie, on mi się teraz nie przyda w sumie za bardzo. <gasps> Ale mnie gonią chłopy. Kurde, dobra, jest przerąbane. Nie zginę, jestem za dobrym graczem, żeby zginąć. Ale jest bliska sytuacja, muszę przyznać. <gasps> Tam jest jakiś dom. Czy to jest wioska? Czy to będzie wioska? Tak, to jest wioska. Jestem uratowany, dobra. Tu się gdzieś chyba osiedlę w sumie, będę miał blisko do wieśniaków. Także dobra. To będzie moje pierwsze miejsce osiedlenia się. <gasps> Jeszcze tyle krówek tu jest, ty. Będę jeszcze na enchant od razu. O, piękny start. Nie, to jest chyba mój najlepszy start w tej grze, szczerze mówiąc. No, weź, weź! No weź! Daj mi swoje mięso. Dobra, nawet tych owiec nie potrzebuję, bo będę miał w wiosce. Będę mógł ich okraść. Się kojarzy tylko jeden mem, teraz mam na myśli. Dobra, trochę węgla. A ładna ta wioska w ogóle, nie? O, tylko patyki tu są. I tyle? Co? Ale bieda w tej wiosce. <gasps> Tu coś jest, jakaś skrzynka. Chyba więcej skrzynek w ogóle niż było w starszych wersjach, nie? Ty, podwójne drzwi. <gasps> Uuu, dobra, i to już rozumiem. Już mogę odrzucić te rzeczy niepotrzebne. Miecza też już nie potrzebuję, szczerze. Zrobię sobie ten. Ty, jakaś ulepszarka tu jest jeszcze. Co to robi? Nie mogę sobie na przykład zrobić... W sumie nie wiem, a to sobie wezmę, bo to się może przydać. Nie wiem, to siekierą trzeba rozwalić? Tak, siekierą.
Także to są fajne rzeczy z tego, co widzę. Tyle rzeczy pododawali, że ja już nie mam pojęcia, co tu się dzieje w tej grze. O, jeszcze zombie wieśniak, ale dobra. Może to jakaś już opustoszała wioska, bo to faktycznie nie ma żadnych tych, tylko są zombie. O, w dupiu, ty, ja se zdechnę. Dobra, nie mogę se zdechnąć na początku. Ja jestem za bardzo zaawansowanym graczem tej gry. Poświęciłem całe moje dzieciństwo. O! Zostaw mnie. Dobra, on tam się kampi. On tu jest, on wie, gdzie ja jestem. Dobra. Droga wolna. Jeszcze sobie coś zjem na drogę. I ulululululu. Szybko. O. Widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. A, dobra, już mam luz. Już mam luz, tylko gdzie było to wejście? A tu jest wejście, bo chciałem zobaczyć, czy ten stół jeszcze coś robi. Nie, ten jeszcze jest bezużyteczny w dalszym ciągu. Także idziemy dalej, zobaczyć, czy tu ktokolwiek mieszka, czy to jest jakaś opustoszała wioska. Z tego co widzę, to ona jest trochę opustoszała jednak. Aczkolwiek nie jestem przekonany w 100%, bo tam u góry jeszcze coś jest. Chciałem wejść tam do góry, ale zombiak mnie przeszkodził mi. Także se wejdę tu. Może sobie nie zginę. Bo nie byłoby fajnie sobie zginąć na starcie. Yo. <gasps> Diamenty i buty. O kurczę, ty. To jest po prostu idealny start. Jeszcze mi brakuje jednego diamentu. I normalnie mam kill off. Już tak na starcie. Ty. To jest idealny start. To jest jeszcze jakieś piętro? Nie. <gasps> Słyszałem gdzieś wieśniaka. O, to są już wszystkie zombie. Trafiłem do jakiejś wioski zombie. A nie, jest jeden. <gasps> Nie, on nie przeżyje tego. Nie przeżyje inwazji. Czemu oni nie przeżywają tych inwazji? O co chodzi? Dobra, wypadł mi z tego łóżka, ja tu się chcę przespać. Ja was uratuję w tej wiosce jeszcze. Będę normalnie bohaterem wioski. Ty, a w ogóle to jest dużo więcej tego. O, są! Żyją! Dobra, już myślałem, że to jest jakaś pusta wioska, także jeszcze mogę grabić wszystko tutaj, ograbić. To sobie wezmę, bo się przyda do tego, jak będę sobie robił kurczakarkę. Pewnie jeszcze działa. Szmaragdy, ziemniaki to też. O, i się wybuchł creeper. Nie chciałem, żeby wybuchał. No dobra, trudno, ich wina. Także ja muszę ukraść łóżko tylko. Wam nie jest potrzebne. Nie, wam nie jest potrzebne, wy sobie dajecie świetnie radę. Także co? Ja tu gdzieś się w sumie osiedlę w międzyczasie, jeszcze nie wiem gdzie, bo chyba już wszystko splądrowałem tutaj.
Ale mówię chyba, bo o, tu jeszcze mnie nie było. Ale tu nic nie ma, ale w ogóle nie są zabezpieczeni, mają takie podwójne drzwi. Pierwszy raz widzę taką wioskę w ogóle, ty. O, tu ciebie okradłem. Jeszcze kogo nie okradłem tutaj. Nie zostanie tutaj nikt, kto ma jeszcze ten cokolwiek w domu. Jeszcze dom na wzgórzu mi tam został. Dobra, i czy warto było tu się wspinać 30 lat? No nie warto było, nie warto było, szczerze. Ale tu w sumie mogę się na razie osiedlić, bo tu żadnego wieśniaka nie będzie, tu żaden zombiak w sumie też nie wejdzie. Także mi się wydaje, że to będzie na razie idealne miejsce, żeby się osiedlić. Ale to już może w sumie następnym razem. Także elo.